Hej kochani, e, mamy kolejny dzień, a właściwie nowy dzień, e, dlatego nowy vlog. E, ja jak widać jestem ogarnięta. W dalszym ciągu zasmarkana i pociągająca i jak to tam nie zwał. W każdym bądź razie do tego doszło dzisiaj jeszcze, że prawdopodobnie, nie zwracajcie uwagi na łóżko, nie zaścieliłam. E, prawdopodobnie e, mam zapalenie ucha środkowego, słuchajcie. I od wczoraj wieczora jestem e, głucha na, na prawe ucho. E, przez co może się wydawać, że nie wiem, znaczy prawdopodobnie strasznie głośno mówię, no ale ja siebie tak do końca nie słyszę. Zatoki mam dalej zawalone jak nie wiem, więc e, za godzinę z hakiem mam termin e, do mojego lekarza. Ale przed tym terminem chciałam jeszcze raz podskoczyć do Tediego, e, tylko w innej części miasta. Znowu mam wrażenie, że te moje brwi coś nie halo są. Ech, Boże, będzie czas, będzie czas, jest już czas, żeby je w końcu zrobić. No nieważne, w każdym bądź razie um, no, chciałam do Tediego skoczyć. I po lekarzu, kto wie, może zawitam do Marioli, jeżeli będzie w domu. W każdym, w każdym bądź razie ja się powtarzam, słuchajcie. Ale to, co najważniejsze, złożyłam wymówienie mieszkania e, z końcem listopada, bo zawsze są trzy miesiące, e, e, trzy miesiące na, od momentu złożenia wymówienia. Trzy miesiące jeszcze się wtedy mieszkanie ma. I trzy miesiące później, więc prawdopodobnie z końcem lutego, początkiem marca dopiero dostanę swoją kaucję za czynsz, która przechodzi tam ponad siedemset euro. Przed chwilą wyciągnęłam ze skrzynki pocztowej kolejny rachunek, słuchajcie. Ja mam wrażenie, że oni chyba myślą, że ja za przeproszeniem sram pieniędzmi. Fajnie by było, słuchajcie, ale nie jest tak. Baterię mam rozładowaną, bo wczoraj oczywiście nie chciało mi się podłączyć aparatu. E, dlatego rozłączam się teraz. Biorę aparat ze sobą. Pewnie nie będę nic po drodze nagrywać, może dopiero u Mariusza. I kto wie, czy nie zrobię dwudniowego vloga. Wszystko okaże się później. A wtedy chciałam, słuchajcie, kupić jeszcze jedno takie opakowanie właśnie, bo w tym wczorajszym to było jedno jedyne. Popatrzcie, tu jest moja kolorówka. O Jezu, jestem pociągająca. Ale potrzebuję jeszcze jedno takie. E, za tydzień w czwartek Mam termin na obejrzenie trzech potencjalnych mieszkań i podjęłam decyzję, że przeprowadzę się do małego mieszkania jednopokojowego. Więcej mi na początek nie jest potrzebne. Najważniejsze, że jest tanie i nie będzie dużo kosztować. E, no bo mi trzeba będzie jeszcze grudzień, styczeń będę musiała zbierać em, pieniądze na, na nowe auto, znaczy nowe, no, na inne auto. E, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecę. Wiecie co, skleroza nie boli, tylko się trzeba nachodzić. Jak pewnie słyszycie i widzicie, czuję się strasznie źle. E, więc przyszłam tylko dosłownie na moment, e, żeby wam zrobić update. No więc okazało się rzeczywiście, że em, mam poza grypą letnią, <laughs> em, mam także, e, jak to się nazywa? Zapalenie ucha środkowego. Dostałam e, penicylinę. Penicylinę? Nie. Amoksycylinę. Amoksycylina, penicylina to jedno i to samo. E, więc co osiem godzin muszę brać. E, zawsze mam tak, że jak tylko zatoki e, są zatkane, dostaję momentalnie zapalenia, zapalenie ucha środkowego. E, no więc tak jak mówię, czuję się e, jak zwłoki. Byłam rzeczywiście w, w Tedim i kupiłam, zaraz wam pokażę, kupiłam dwa pojemniki, już po części je wypełniłam. E, Z tym, że takich jak ten nie było, bo z tego, co się okazało, od, um, od sklepu do sklepu asortyment się widocznie różni, więc sięgnęłam sobie po coś takiego. O, na gumkę. Tutaj mam mm, moje, e, część moich e, fikserów i produkty do ust, konturówki, szminki i tak dalej, i tak dalej. Um, to jeszcze oczywiście, wiecie, będzie pozmieniane, ale to już mówię na nowym mieszkaniu. Póki co niech to będzie tak o. I drugi wzięłam taki. O. I co jest najfajniejsze, to są przegródki, ale te przegródki oczywiście można wyciągnąć, tak? E, I tutaj mam e, z zapasów e, Podkłady. Z tych wszystkich używany był tylko ten. Dwa razy. E, dalej zapasowe podkłady, jak widać nawet jeszcze zapakowane, czyli jeden z Beki i jeden e, z Reversa. Ten sam co ten, tylko inny odcień. Tutaj mam miszmasz niesamowity, bo korektory, em, primery, maskary, em, co to jeszcze jest? O, ten liquid fixer e, z My Secret. Jak widać jeszcze nigdy nie używany. E, maskara do brwi. No. I tego typu rzeczy. A tutaj mam moją e, pomadę do brwi z Anastazji plus cztery cienie z Bell, których jeszcze nie używałam. Jeden cień ze Stili i pigment z Inglota. I to sobie na razie będzie mieszkać w tym kartoniku. I to położę sobie póki co na ziemi. O, i nie uwierzycie, ale niemalże w tych trzech pojemnikach mam niemalże całą swoją kolorówkę. I tego nie ma naprawdę jakoś nie wiadomo jak dużo. Tu mam palety, oprócz trzech. Bo tam na toaletce mam jeszcze tą Sultry, Huda Beauty i Zoevę. A tutaj na razie wrzuciłam, e, o tu, rozświetlacze z Hudy, ta paletka nowa e, z Reversa, tutaj tak samo. Tutaj mam dwie Hudy, Bekę i taki zestaw z Benefitu. O, szaleje mi telefon, wybaczcie, ale to znajomi piszą. Um, a w ogóle słuchajcie, mój lekarz miał chyba dzisiaj bardzo dobry dzień. Jeszcze gdzieś jeden lek jest, tylko nie wiem, gdzie go rzuciłam, który mi przepisał i nie, tego nie biorę wszystkiego naraz. Tu jest ten antybiotyk, który wzięłam. Dzisiaj muszę o drugiej w nocy um, wstać i wziąć kolejny. Tu są moje hormony na tarczycę. Ja nie biorę L-tyroksyny jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, bo ja L-tyroksyny nie toleruję. Z tego też względu lekarz mi nie przepisuje L-tyroksyny, tylko biorę Protyrit. Protyrit to jest lek zawierający jod, bo L-tyroksyna jest typowym hormonem bez jodu, a Protyrit zawiera jod. No, dokładnie tak.
A to są w ogóle, wiecie, te leki, to są, to są hormony, które muszę całe życie brać. Bez względu na to, czy któregoś dnia mi wy, wy, wytną tarczycę, czy nie. Będę musiała calusieńkie życie brać. A tutaj, słuchajcie, są dwa opakowania mojego inhalatora e, na astmę. Chciałam, żeby lekarz przepisał mi jeden. Dostałam dwa. Bardzo rozrzutny był dzisiaj. Także jeden sobie zaraz wyciągnę i położę na, e, jak to się nazywa? E, na szafkę nocną. Wszystko posklejane. Tak, tutaj YouTube zamierzam zaraz trochę po, powciągać, jak ja to mówię. No patrzcie, co za cholera, no. O. Salbuheksal. Hmm. Na dwieście użyć. O. Proszę bardzo. Tak, jestem astmatykiem i palę papierosy. No, niestety, jakieś uzależnienie w życiu trzeba mieć. No. Ee... I uwaga, uwaga, bo siedzę też na tym. Wczoraj chciałam przecież się wybrać do... Nie wczoraj, co ja gadam. Chciałam się wybrać do drogerii po zmywacz do paznokci, więc kupiłam. Wzięłam ten z acetonem, taką małą buteleczkę. I wiecie co? On się wylewa, nie wiem dlaczego. Jest tłusty jak nie wiem. Nie wiem, o co kaman. A przecież jest bardzo dobrze zakręcony, także trzeba uważać. Oprócz tego skusiłam się na jeden, jedyny lakier nowy z Essence i to jest odcień dwadzieścia cztery We Go Together. Ładny, bardzo mi się spodobał. I słyszałam, że one mają bardzo dobre krycie, dlatego się na niego skusiłam. Wzięłam też e, e, toper z Essence, którego znam jeszcze, wiecie co, tyle razy już zmieniali opakowanie. On nie jest drogi, kosztuje tam dwa euro z groszem, a jest bardzo fajny. Bardzo ładnie po nim paznokcie wyglądają, bo ja już topera żadnego nie miałam. Wzięłam też spray z Essence, Express Dry Spray, bezolejowy, pojemność pewnie pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt mililitrów, żeby mi po prostu troszeczkę szybciej lakier schnął, bo mi się nigdy nie chce czekać. No i wzięłam też sobie nową e, strugaczkę, temperówkę, czy jak to u Was się nazywa, u mnie się mówi na to e, strugaczka.
Przynajmniej się kiedyś tak mówiło. E, która też kosztowała niecałe euro. Mam taką samą, tylko zieloną i ona już... Zresztą czekajcie, ja wam pokażę. Ona już jest w opłakanym stanie. Dlatego idzie do śmietnika, do wyrzucenia. I wezmę sobie e, nową. O, uwaga, jeszcze raz ja. I kupiłam sobie, słuchajcie, sweter taki długi, już ciepły, taki jesienny. I jedną bluzkę fajną, ale jeszcze tego nie przymierzałam, więc no dzisiaj już nie będę przymierzać. Na pewno jedyne, co jeszcze zrobię, to e, ściągnę z siebie makijaż, po czym e, pójdę, naleję sobie wody do wanny i e, no, wymoczę się w, w płynie do kąpieli właśnie na przeziębienia i tak dalej z knajpa, bo kupiłam kilka dni temu, no, z potrzeby. Sorry, próbuję kolczyka, no, zamknąć. O! I, i to tyle, więcej dzisiaj nie będę robić. Więc te ciuszki jutro wam pokażę. No i jutro do was wrócę. Teraz idę się kurować. Hej, hej. Słuchajcie, mamy sobotę. Tak? Tak. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo czułam się po prostu tragicznie. Eee, a dzisiaj w dalszym ciągu czuję się źle. To już ósmy dzień, jak jestem chora. Antybiotyki nie pomagają, nic nie pomaga. Nie wiem, o co kaman. Jakaś straszna infekcja mnie złapała. Eee, właśnie się ogarniam, żeby wybrać się do Mariusza. Co jest, pieseł? Żeby wybrać się do Mariusza, bo Mariusz będzie mi dzisiaj włosy odświeżał, słuchajcie. I tu właśnie spakowałam torbę z najpotrzebniejszymi rzeczami. O, i to muszę ze sobą zaraz zabrać. Panicz zostanie w domku. Tak, proszę pana? Pan ładny? Tak? Damy coś? Chodź, pancia ci coś da. Gdzie mamy kosteczki dla pieseła? Gdzie mamy gratiski, co?
Co byś chciał? A co trzeba zrobić? No super, plosie. No plosie. No i uciekaj. No. Miluś też jest jakiś niewyraźny ostatnio. Nie, Miluniu? No. Wcinaj twoją kosteczkę. Także po drodze jeszcze zajadę na, na tankę, bo papierosy potrzebuję. Biorę jeszcze e, mój inhalator w razie W, bo dzisiaj był już mi potrzebny, bo wiecie co, ja już nie kaszlę, ja szczekam, ja po prostu szczekam. I dzisiaj już musiałam wziąć mój inhalator, bo no tragedia, myślałam, że się uduszę. Ach, wiecie co, ja to chyba nigdy nie wyzdrowieję. U mnie non stop coś jest. Jak to się mówi, jak nie urok, to sraczka. Strasznie wyglądam. Włosy na samuraja. No, lecimy. Odezwę się do was, jak już będę u Mariolki. Mogę was straszyć, słuchajcie. Jak już widzicie, większa część jest zrobiona. Teraz jeszcze czubek głowy. Chciałam wam pokazać dzieci, tylko nie wiem, gdzie one są teraz. Bo Mariusz ma trzy małe kotki. O, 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 o. Popatrzcie. Ja was spróbuję przybliżyć. No czy one nie są słodkie? Na trzeciej jeszcze chyba śpi gdzieś. I tu jest, to jest tatuś. Takie małe łobuzy. Takie łobuzy. Takie śliczne. No, takie śliczne łobuzy. Śliczne oczy ma ten brązowy, nie? Co jest, Wojtek? No. A jeszcze trzeci gdzieś. Co? Gdzie on jest? Czekajcie. Popatrzcie. Cześć! To wszystko są chłopy. No ten jest jakiś taki nie bardzo chciejący.
Komunikatywne.
Tak, niekomunik- niekomunikatywny. No. M- mógłbyś powiedzieć chociaż halo.
Halo. Yo.
Yo. <coughs> No, jak słyszycie, szczekam dalej. Masakra. Ach, będę happy, jak te włosy skończymy. Bo siedzieć na tyłku cały czas to jest jakaś masakra. No, ja się będę do was w międzyczasie odzywać. I wiecie co, tak sobie pomyślałam? Może macie ochotę, żebym nagrała z Mariolą Q and A?
O, Mariola pokazuje kciuka w górę, więc jeżeli macie ochotę i macie jakiekolwiek pytania, to piszcie pod tym vlogiem, to my z Mariolą taki Q and A wam nagramy z odpowiedziami, nie Mariola?
Tak. Z mądrymi, z takimi fajnymi pytaniami.
Mądrymi. Tak. No, dobra, odezwę się do was później, muszę teraz zapalić jeszcze papierocha. Muszę wam powiedzieć, że tak jak uwielbiam mieć w świecie świeżo zrobione włosy, ja w ogóle wyglądam, jakbym papiloty miała, o. Jak uwielbiam mieć świeżo zrobione włosy i tak dalej, tak nienawidzę tego siedzenia, bo mnie zawsze tyłek boli z czasem. Jest po prostu niewygodnie. I to jest, nie ma znaczenia, czy ja to robię w... Czy ja to robię u fryzjera na fotelu, czy u Marioli w domu, na krześle, nie? I tak samo mnie wszędzie tyłek zaczyna boleć. No, także słuchajcie, nałożyliśmy przeszło sto folii.
Papierów, kolor papieru.
No, pa-, pa-, papieru kolorowego. Mm. Jak zwał, tak zwał. Ale tym razem przynajmniej Mariola nie marudził, że mam tyle włosów, się nie wściekał. No tak, no bo ty zawsze marudzisz, że tyle włosów mam.
No wiesz, lepiej się tym papierem nakłada, bo już wszystko pocięte masz przygotowywane, przygotowane, a nie tą folią się bawić i zaginać i tego, nie? Bo wygodniej taką ilość włosów.
Mm. Mm. No, ale ty zawsze psioczyłeś, ile ja tych włosów mam.
No nie bój się, nie wypadły ci, masz tyle samo dalej. <laughs>
Wypaść wypadły. Mi się tak sypią włosy, nie wiem, raz ze względu na tą tarczycę, a dwa, nie wiem, czy to, czy to, czy to ze względu teraz, że chora jestem, czy coś. No nie bój się, nie pokazuję cię.
Nie boję się.
No, nie wiem, czy, czy to, czy to jeszcze dochodzi właśnie do tego, że chora jestem teraz i w ogóle i antybiotyki biorę, czy to ma wpływ na wypadanie włosów, nie mam zielonego.
Wiek, wiek ma też wpływ.
Wiek, ja ci zaraz dam wiek.
Tak, tak, z wiekiem też to genetycznie jest dużo uwarunkowana.
Mariola chciał mi teraz dyskretnie pojechać. No, słuchaj, no jak genetycznie mój tato ma... Mój tato skończy teraz pięćdziesiąt cztery lata i tato ma włosów na głowie dużo, nie ma łysiny.
A matka? A matka?
Matka też ma dużo włosów.
A babcie? Bo to może też po babci.
Wszyscy mają dużo włosów.
No ale ty też masz jeszcze dużo włosów, tylko pamiętaj, że wypadają włosy, to jest normalny proces. Wypada włosy i też
No tak, ale tyle ile... Tak, to, że wypadają, to jest normalny proces, ale tyle ile mi wypada, to nie jest normalne.
i rosną. No to twoja tarczyca i leki, nie? Też wszystko ma.
No, no.
Dużo faktorów wpływa na to.
Wiecie co? Czuję się tak dziwnie mówiąc przez ten nos cały czas. <laughs> Jak kwiczę.
Dobra.
Co, co ty tutaj masz na drzwiach? Patrzcie. Panka ma na drzwiach.
Nie, to jest rozrysowanie czterech podstawowych e, cięć, kolory,
Aha, kompakt, ansteigend,
graduierte Form
Graduierung i einheitlich. Mhm. No, także się dowiedzieliście. Jeszcze się czegoś nauczycie z tego vloga. Dobra, idę zobaczyć, która godzina i niedługo będziemy ściągać to. Potem będziemy tonować.
i pod, tylko spersonalizujemy.
Spersonalizujemy i na koniec mi jeszcze tego undercuta znowu wygoli. Um, bo trochę zaczęło mnie już drażnić, że... Znaczy drażnić, nie drażni mnie, ale wiecie, no czuję, że odrosło i jakoś tak fajniej było, jak, jak tam łyso było. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmiało teraz. Siemanko kochani, witam was w kolejnym dniu, trzecim tego vloga, słuchajcie. Jak widzicie, w dalszym ciągu farbowanie, ale tylko i wyłącznie dlatego, że słuchajcie, zrobiłam taką kichę, że to się w głowie nie mieści. Ja już wczoraj nie pokazywałam włosów, bo po prostu byłam zmęczona, wróciłam do domu z zakupami, coś tam zjadłam, wyszłam z Milanem i tak dalej, i tak dalej. Potem walnęłam się do wanny, po czym poszłam do łóżka spać. No i dzisiaj wstałam, teoretycznie zajęłam się, znaczy teoretycznie, zajęłam się Milanem. No i wczoraj doszłam do wniosku, że Mariusz mi tutaj nie dojechał do końca i taki odstęp był, który mnie strasznie denerwował. Mariola mi wczoraj pięknie te włosy zrobiła. A ja dzisiaj rano stwierdziłam, dobra, to ja sobie sama dociągnę. Tak se dociągnęłam, <laughs> słuchajcie. Że wyglądałam, jakbym rozwaliła sobie żółtko jajka na głowie. <clears throat> I tu przy skalpie. <clears throat> Więc zaczęłam się ratować fanolą, żeby to przynajmniej zneutralizować. I owszem, zneutralizowało. Fanola <laughs> zawsze jest dobra. Mariola tu siedzi i się śmieje. Ja go nie będę wam pokazywać, bo on siedzi w gaciach samych, bo przecież dzisiaj jest tak gorąco, że z człowieka się leje. Coś pewnie z trzydzieści stopni dzisiaj jest.
Tak, dochodzi już, no.
No i w każdym bądź razie, słuchajcie, my jesteśmy, wiecie, jak to się mówi, dwoje głupich, jedna myśl, tak? Tak to się mówi.
Hmm.
No tak, zwei dumme, eine Gedanke. No to tak będzie, no.
No.
Słuchajcie, Mariola do mnie wysyła wiadomość na WhatsAppie, czy już włosy zrobiłam i żeby mu pokazała. <laughs> Więc mu wysłałam zdjęcie.
A on na mnie niemalże już nakrzyczał, bo całkowicie zrąbałam fryzurę. No więc Mariola na rower i cisnął do mnie. No i ratujemy moje włosy.
Parę ciemnych pasemek jeszcze.
Parę tak, parę ciemnych pasemek. Dobrze, że jeszcze miałam e, resztkę farby, która jest e, w naturalnym moim odcieniu. Nie?
Hmm.
Bo tak to by była kicha z kaszaną. Także pamiętajcie, jak wam zawsze jakaś resztka zostanie, zachowujcie, bo nigdy nie znacie dnia ani godziny. <laughs> O Jezus, szczekam dalej. Ale powiem wam, że te antybiotyki już dużo lepiej działają. I... O, i zaraz będę musiała wziąć kolejny antybiotyk. Która jest godzina? trzynasta pięćdziesiąt dziewięć, no to zaraz mogę wziąć kolejny antybiotyk.
Matka.
Pobrałam dzisiaj o szóstej rano. Eee, no. Ratujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mogłabym się normalnie sama tłuc po głowie za to. No nic.
No trudno, coś kombinuje się.
Tak, będziemy kombinować jak koń pod górkę. Tym bardziej, że wiecie, ja dzisiaj wieczorem na randkę się wybieram i muszę jak ludź wyglądać, żeby gościa <laughs> nie wystraszyć. <laughs> No takiego fejla włosowego, słuchajcie, to ja już nie miałam dawno. To nic. Zobaczymy, co z tego będzie. Pani, słuchajcie, udało się jakoś to naprawić. Co prawda mam teraz różnokolorowe włosy, ale nieważne. E, wiadomo, mamy zupełnie inny dzień, ale w końcu mogę zakończyć tego vloga. Jest niesamowicie gorąco, ja się pomalowałam, zapewne zaraz się roztopię. No ale przyszłam w sumie tylko, żeby się wam pokazać i się z wami pożegnać. Także zobaczymy się niebawem w kolejnym filmiku. Pa, pa!